Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj tak na szybkiego postaram wam się wytłumaczyć, dlaczego ostatnio filmów nie było, ee, czemu taka przerwa i co się w ogóle ostatnio działo, wydarzyło. Więc tak na szybkiego, żeby nie przedłużać. Eee, niecały miesiąc temu pojechaliśmy z kumplem pojeździć do Czech, tam na te słynne zakręty. E, upalaliśmy pół dnia, no i niestety zdarzył się wypadek. Miałem wypadek na motocyklu. Jak się teraz parę dni temu już okazało, wiem, co się wydarzyło. Wtedy, wtedy ja wiedziałem, że coś się stało z motocyklem, ale jeszcze na, wtedy nie wiedziałem co. A też nie chciałem wrzucać tego filmiku no zaraz po wypadku, bo ani ja się nie czułem na siłach do tego, ani zdrowotnie się nie czułem, ani, ani nie chciałem, że wiecie, wrzucać filmu z wypadku, nie wiedząc, co tak naprawdę się wydarzyło. Mo, no wyglądało to tak, że po prostu na dohamowaniu z dość dużej prędkości do zakrętu lewego nawrotu, w momencie, gdy zacząłem redukować biegi, to z piątego na czwarty, gdy zredukowałem bieg, coś strzeliło w skrzyni biegów, zablokowało tylne koło, napęd, silnik. No i na zblokowanym kole z prędkością, nie wiem, tam sto czterdzieści paru na godzinę leciałem. Ile dałem radę, tyle na wprost wyhamowałem. Potem położyłem motocykl, niestety siła odśrodkowa go wybiła w drugą stronę. No i co? No i miałem wypadek, no dosyć poważny. Znaczy jak się później okazało dosyć poważny, bo tam na początku to miałem tyle adrenaliny i wszystkiego, że wydawało mi się, że nic mi nie jest. Poza tym, że mnie noga boli, ale, ale później zaczęło wychodzić, co mnie boli i tam trochę rzeczy powychodziło. Do dnia dzisiejszego nie czuję się za dobrze, dalej mam zawroty głowy, ale to już pomijając takie rzeczy. Ja wam później puszczę tutaj ten filmik z samego wypadku. Teraz macie tutaj, obejrzyjcie sobie miejsce, gdzie doszło do tego wypadku. To jest moje hamowanie.
Jeszcze wam pokażę z tej strony. Ja jechałem stamtąd. No i tutaj, nie wiem, czy tu nie widać już tego, ale tu widać ślady. Przeszlifował. To wam pokażę. Zobaczcie. Ja się zatrzymałem na krawędzi tego, wierzcie mi. Niewiele brakło. Ja bym tam spadł. Kamera poleciała w dół. No tu jeszcze czerwone jest. No tu co chwilę jeżdżą. Także widzicie, no miejscówka dość niebezpieczne mogło to być, zwłaszcza jeśli bym tam poleciał w dół. A pokażę wam, jak wygląda. Ogólnie tak jak się patrzymy, no to niby nie jest źle, nie? Jak na taki wypadek. Rozwalona jest wiadomo, no szybka. Tu ma przerysowane, tak. Tu ma <clears throat> też takie dość duże rysy. No kierunkowskaz ten akurat jest dobry. Lusterko się rozwaliło. Eee, zbiorniczek do wymiany, bo go przerysowało. Klamki oberwały. Nawet nie wiem, czy jeszcze będą działały. Ponaciągało wszystkie linki, wszystkie przewody, bo ta kierownica, ja ją podniosłem już teraz. Ona była przekręcona w dół. Gdzieś wam tutaj zdjęcie wrzucam. Eee, no i co? Bak oberwał. Jest wgnieciony, zobaczcie. Także no... Crash pad. Tu o dziwo nic się nie wydarzyło, także dobrze. Nie, nie wiem, chyba nie dostało kołem. Prawdopodobnie motocykl jest w miarę jeszcze prosty. Oczywiście no, ja zanim cokolwiek zacznę przy nim robić, to najpierw go wezmę, pojadę i wrzucę na jakąś ramę, niech oni sprawdzą, czy to jest proste. Nie wiem, czy to się tak da w ogóle sprawdzić, ale... A, tu mamy, przeszlifowało tym crashem. Fajne to, bo to można dokupić, więc to nie jest problem. Tu urwało mi całą tą nóżkę. No jak dostało strzała, to po prostu poszło i, i wyrwało nóżkę. Eee, no wydech, wydech też oberwał, no nie ma co. Szkoda. Piękny to <laughs> tytanowy. No ale no on może zostać jeszcze, także no, będą ślady na pamiątkę. Tutaj mamy połamane całe owiewki. Najgorsze, że jest też połamana to od dołu tu u góry. Ta owiewka jest tu u góry połamana w tym miejscu, więc ją też trzeba wymienić. Tylne koło też wydaje się, że jest proste, nic tam nie, nie dostało strzała, bo całość, całość przyjęło impet to i kierownica. Bo jak popatrzycie, tutaj w tym miejscu jest wygięte. Ona w ogóle się przekręciła w dół, tak jakby nie była na tyle mocno przykręcona, nie? Także no to w sumie fajnie, bo, bo to zamortyzowało bardzo dużo. No ale tu wszystkie linki, wszystkie przewody, nawet ciężko jest go teraz odpalić. Trzeba tym kombinować przyciskiem, żeby go odpalić.
E, także, no co, filmik wam w ogóle z tego, jak on chodzi, e, jak do tego doszedłem, że co się wydarzyło, no bo wiadomo, no trzy tygodnie musiały minąć, bo ja nie byłem w stanie nawet tutaj wchodzić do garażu, tym bardziej, no, no ale w końcu się zebrałem do tego, żeby przyjść i no i dojść, co się wydarzyło, bo ja wiedziałem, że to coś się wydarzyło z motocyklem, że zablokowało mi to koło, bo na hamowanie, znaczy zacznę od początku. Ja nie miałem tam takiej prędkości, żebym nie wyhamował do tego zakrętu. To było szybko. Ja nie ukrywam, myśmy tam cały dzień upalali. Cały dzień żeśmy tam szaleli, także, e, także to naprawdę dosyć, e, dosyć szybko jeździliśmy. Ale to nie była taka jazda, wiecie, że za późno zacząłem hamować i wiem, że już się nie zmieszczę w zakręcie. Nie wiem, że za szybko wszedłem w zakręt i poszedłem ślizgiem. To, to nie było to. Ja po prostu w momencie, gdy zaczynałem hamować, wcisnąłem hamulce, redukcja biegu poszła w dół i w tym momencie był już blok na koło. Tylko zdążyłem niecenzuralne słowo krzyknąć i starałem się utrzymać motocykl jak najdłużej na wprost. No i wydupczyłem. No i w każdym bądź razie pierwsza myśl, jaka miałem tam, no to jak siedziałem, kombinowałem, mówię, kurde, może nie wiem, tłoczek w zacisku gdzieś, jednak rozgrzane to wszystko było mocno, może mocniej docisłem hamulec, ten tłoczek wypchnęło dalej niż zwykle i, i on się przyklinował, także zacząłem rozbierać tutaj. Tu jak widzicie, zdemontowany już jest zacisk. E, mam ten zacisk tutaj, tu jest tłoczek, gdzieś tam zacząłem, tutaj nawet widać, że on ma takie jakieś ślady, że coś go blokowało. Mówię, kurde, no ale zacząłem wysyłać to po znajomych. E, gdzieś tam oni wysyłali po swoich mechanikach od motocykli, no i, no i doszło do tego, że raczej to jest mało prawdopodobne. Więc przyszedłem drugi raz do garażu. No i zacząłem rozkminiać, co się mogło wydarzyć z motocyklem. No i tak stwierdziłem, że a spróbuję go odpalić. Odpaliłem go, w ogóle strasznie nierówno pracuje motocykl, więc podejrzewam, że nie wiem, albo korbowody, albo coś dostało w dupę i, i tu generalka silnika trzeba będzie robić. Eee, chyba że to coś, ale nie wiem, czy ja się w ogóle podejmę tego, czy to nie oddam, po prostu nie wymontuję moto, tego silnika i nie oddam gdzieś na warsztat, albo tak cały motocykl dam i niech, niech spróbują to zrobić. Eee, ale to też nie w tym roku, nie mam pieniędzy już na to. Eee, tak czy siak, no odpaliłem ten motocykl, wrzucam wam tutaj filmik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak ten, e, jak, jak zmieniam te biegi, że w momencie, gdy na czwarty bieg zmieniam, to jest nagle takie zblokowanie wszystkiego, że aż silnik gaśnie. I także no wiem już na dzień dzisiejszy, że na pewno to był ten czwarty bieg, się rozsypał i coś w skrzyni biegów tam po prostu blokuje w momencie, gdy sprzęgło się puści na czwartym biegu. No i No i tyle, no przynajmniej ja, podświadomość moja wie, że to coś niezależne ode mnie się wydarzyło, a nie, że ja przesadziłem. Eee, czy moja wina? No moja wina. Moja wina jest taka, że tam w ogóle pojechałem. No i, no i tu jest ta moja wina. Moja wina jest taka, że może gdybym miał, nie wiem, dwadzieścia lat doświadczenia na motocyklu, to może bym z tego wyszedł, tak? No może bym jakoś opanował bardziej ten motocykl. Nie wiem, to dzisiaj gdybać można, wiecie. Można gdybać, no. Zdarzyło się i tyle, no. Mam człowiek nauczkę na, na drugi raz i zresztą to nie, nie pierwszy raz gdzieś coś mi się wydarzyło w życiu podczas tam upalania. E, dobra, puszczam wam ten filmik, jak to wygląda, e, jak, e, jak pracuje ten motocykl, a później wam puszczę filmik e, z tego, jak, jak wyglądał wypadek. Dobra, spróbuję jeszcze raz pokazać, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że będzie słychać. Pokażę, jak to słychać. I masz rzuca. Zaraz będę biegi zmieniał. Dwójka. Trójka. Jeszcze chodzi. Czwórka. Jest blok. No i widzicie, tak pracuje motocykl. Także no ewidentnie skrzynia biegów. Eee, co, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Aha, no, no pokażę wam, jak wygląda ten wypadek. No, utnę wam go na koniec, w sensie już jak uderzyłem w ziemię, to dalej go przytnę, bo dźwięki, które ja tam wydaję, leżąc już za tą barierką i, i jęcząc, bo to, to tak bym mógł to nazwać, po prostu jęczałem z, z bólu, eee, nie są zbyt przyjemne. Mnie to tak naprawdę przeraża, może dlatego, że to ja, ale, ale to jest przerażające, bo ja ani ja tego nie pamiętam, bo ja pamiętam moment, kiedy wrzuciło mnie w ziemię, chyba uderzenie, pamiętam, że leciałem na ręce, a potem dopiero pamiętam kumpla, który do mnie dobiegł. E, mi się wydaje, że to była sekunda i on był przy mnie. On mówi, że ja tam dość kawałek leżałem, no bo zanim on zatrzymał motocykl, zanim on postawił go gdzieś tam, doleciał do mnie, no to jednak te kilkanaście, kilkadziesiąt sekund musiało minąć, więc ja tam musiałem chwilę przeleżeć, więc prawdopodobnie miałem utratę przytomności. Albo nie wiem, adrenalina jakoś tak działała, że, że tego nie, mój mózg nie zakodował, że tam jestem. No w każdym razie tego nie pamiętam. Dobra, obejrzyjcie sobie to nagranie z wypadku.
O kurwa. O kurwa. No, to tak to właśnie wyglądało. Co wam mogę powiedzieć, no. Po tym wypadku tak naprawdę pozbierałem się, wstałem, pomogłem kumplowi ten mój motocykl podnieść. Zaprowadziliśmy go na, na ten parking wyżej. Poszliśmy pozbierać części motocykla, pozgarniać, żeby nie było śladów po tym wypadku. Ja jeszcze tam na dół z tej skarpy poszedłem, bo kamera mi poleciała tam na dół z tej skarpy, jak się podnosiłem. Eee, znalazłem tą kamerę. No oczywiście GoPro też jest rozwalony. Jakiś błąd teraz mu wyskakuje, nawet się nie da nagrywać, bo coś z kartą pamięci wyskakuje. Także ciuchy zadziałały. No kask mogę wam pokazać. Wziąłem kask, przyniosłem specjalnie, żeby wam pokazać. Tutaj tyłem gdzieś musiałem uderzyć. To jest wszystko tutaj pęknięte. On jest, te slidery w ogóle to, to poodpadało. Bo tego nie było. Ja to pozbierałem, teraz wcisłem tutaj, <laughs> mówię na pamiątkę. Dajcie. Takie jakieś podpadały. To zbierałem z krzaków, nie? To było wszystko wywalone i kask jest tak pęknięty tutaj. Tu jest cały taki, widzicie? O, no. I tam w środku cała ta gąbka też jest, kurde, pęknięta. Znaczy gąbka, ten styropian, który jest w kasku, też jest pęknięty. Od tej strony nie widać. Także no, tani kask L S dwa, ale powiem wam, że fajnie zadziałał. Widać, że te siły rozproszyło w nim. No i co mogę wam powiedzieć? Także kask zadziałał. Do wyrzucenia jest, bo do jazdy się nie nadaje. Eee... No i co? No i tyle, no. Było fajnie, ponad dwa tysiące kilometrów zrobiłem.
Szkoda mi strasznie tego motocykla, bo naprawdę no przykre. Pech. Głupi po prostu pech. Dobrze, że żyję. Dobrze, że tutaj dzisiaj w ogóle mogę do Was mówić. Mam nadzieję, że wyzdrowieję do, do wiosny, bo w chwili obecnej no słabo to wygląda, zwłaszcza te zawroty głowy. Muszę chyba pójść jeszcze raz do lekarza, że to nie przechodzi. No i co? Jakieś filmy Wam będę kręcił, tylko jak kamerę gdzieś zdobędę, bo GoPro moje chyba się rozsypało niestety, nie przetrwało tego upadku. Coś się uszkodziło w nim. Dobrze, że zapisało tamte filmy z wypadku. No, no i tyle. Trzymajcie się. Cześć.